Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Filip i jego Mitsubishi Eclipse.
I remember, I remember, I remember, I remember. I remember, I remember, I remember, I remember. Remember I was selling dog food, no kibbles, just to get me some skrill. Remember I was really on the block like Tetris, just to get me some chips.
Surfing rock in the parking lot, my weed loud, and I like to gave up lot. I be on her mind like nonstop, yeah,
I remember, I remember, I remember, I remember.
Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is she my friend or my foe? I'm off the exit draw. Yeah, she give me that maybe I roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artist, silly on Bob, Bambi. Baby's yellow taxi. She wanna eat me like candy. Run up the racks, track me. Uh, I run up the racks like an athlete. Big fat.
I remember, I remember, I remember, I remember. I remember, I remember, I remember, I remember. Nowadays these people are friends. Remember way back to the love. These bitches sneaky come tough. I got four hoes up on top. I remember, I remember, I remember, I remember. I remember, I remember.
Powiedz mi, dlaczego akurat nie taki samochód wybrałeś, a nie inny? Bo Japończyków jest mnóstwo, a jednak Eclipse'a pierwszej generacji, co cię, słuchaj, skłoniło do tego samochodu?
Co mnie skłoniło? Cena na początku mnie skłoniła, bo kupiłem go za jakieś sześć i pół tysiąca, więc niewiele. Yy, miałem wybór pomiędzy Civiciem szóstką, jakąś Preludo, była Mazda trzy dwa trzy F, też z wysuwanymi lampami.
O.
No i znalazłem tego. I spojrzałem na silnik, zgadzało się wszystko, tam pooglądałem jakieś filmy i uznałem, że to, to chyba, chyba właśnie tego będę szukał.
Czyli głównym założeniem w Japończyku, którego szukałeś, było, żeby miał otwierane lampy, rozumiem.
To był miły dodatek na pewno. To był na pewno miły dodatek.
Miły dodatek. Co masz tutaj pod maską?
To jest cztery G sześć trzy, dwa zero benzyna, sto pięćdziesiąt koni.
To co, zajrzymy, zajrzymy.
Możemy zajrzeć pewnie.
Dobra. W ogóle tu mi pokazywałeś fajne przebitki, w ogóle naprawy tego silnika.
Witam Państwa. Dzisiejszym naszym pacjentem jest Mitsubishi Eclipse G S z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Dziś pokażę Państwu jeden z silników, z którymi wychodził ten oto egzemplarz. Jeden Filip mechaniczny.
Wiecie, praca silnika nie jest łatwa. Od dwóch lat stoję tutaj. Wyjmował mnie już dwa razy. Ciśnie mnie jak p***dolony. Dajcie mi szluga, k***a, nie wytrzymam.
Wiecie, lubię zapierdalać.
Tak, były. Był robiony przeze mnie, przez moich przyjaciół. W sumie bez jakiejś większej wiedzy. <laughs> Wszystko było wyjmowane, stąd wsadzane z powrotem. Silnik jedyne co, to był oddany do naprawy u mechanika na panewki i takie tam bla bla bla. To ten silnik został złożony z dwóch, z tego co pamiętam. Tu rozrząd chyba, rozrząd chyba jest nowy.
Plany do tego motoru są dalej? Będziesz tu próbował coś tam go uturbiać, czy po prostu on tu już zostanie w serii, czyli do silnika już nie będziesz zaglądał i estetyką się tylko będziesz zajmował, czy jak?
Yy, w planach aktualnie jest na pewno właśnie to zawieszenie, bo trochę za miękkie się zrobiło, ale odnośnie silnika Raczej, raczej na razie pozostawiam serię. Yy, może kiedyś, yy, jeśli go, jeśli nie wymienię go na coś innego, to, to będę coś yy, dalszego kombinował, ale póki co to zawieszenie, kosmetyka. No i tutaj poogarniać, żeby tu się wszystko zgadzało, bo trochę faluje na obrót.
To zobaczmy go z zewnątrz. Generalnie samochód prezentuje się jak na swój wiek, według mnie bardzo dobrze.
Jest w porządku.
<laughs>
Yy, lakier mi tylko przeszkadza, bo jest bardzo poprzecierany, nie jest on jakoś idealnie zrobiony. No i ząb czasu go na pewno ugryzł.
No ząb czasu go już ugryzł, no niestety.
Jakieś wgniotki małe są, ten lakier jest taki bardzo delikatny i idzie go łatwo przerysować. To jest minus na pewno tego lakieru, ale nie wiem, czy będę to wyciągał polerką, bo na lakierkę jakoś się nie zabieram jeszcze.
Jakbyś go miał przemalowywać, to zostałby ten sam, ten sam.
Na ten sam. Tak, na ten sam. Były spekulacje, że na biało, ale, ale uznałem, że uznałem, że czerwone były, były czerwone, no.
O nie, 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 nie biały. Jak już to czerwony, czerwony szybszy. <laughs>
Ale czarny spoko wygląda. Yy, martwię się jedynie, że na przykład tej rysy na drzwiach polerką na pewno nie wyciągnę. Jakieś tam mniejsze może, ale to i tak nie będzie jakoś cudownie wyglądać. Póki co zrobię sobie sam polerkę pewnie, jak będę miał na to przestrzeń.
Przejdźmy do środka może tego samochodu, bo bardzo w ładnym stanie jest tutaj, widzicie pewnie na przebitkach.
Zapraszam.
Pozwolę sobie wsiąść, bo generalnie może w jedynce siedziałem bardzo mało razy. Czuć ten japoński klimat, co? To jest, to jest jednak... I ta kierownica skierowana ku kierowcy, od razu ta deska też, czyli pasażer nie ma nic do gadania. Ty rządzisz, ty jeździsz. Nie no, na, naprawdę ładnym środku jest. Tu widzę yy, podsufitkę, tak?
Tak, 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 bo opadła.
Yy, robiłeś.
<laughs> Jak ją, jak ją kup, kupiłem tego Eclipse'a, to nie widziałem, że opadła. Okazało się, że po prostu jest szurnięta w dół. I jak stał sobie ten rok, czy tam półtora, jak był silnik wyjęty, to od razu sobie tą podsufitkę zrobiłem po prostu. Jak sobie wsiądziesz, jak ci zamknę drzwi, to możesz zauważyć, że jesteś otoczony przez wszystko, przez całą deskę rozdzielczą i wszystko jest w twoją stronę skierowane.
Tak, dokładnie. I nawet kierownica, nie?
Nawet kierownica.
Że jest pod, pod kątem do, do kierowcy. Mam nadzieję, że szybko Audi zrobimy i kupimy coś japońskiego. Ale widzę pioniery, delfiny.
Tak, dostałem od y, wujka Sławka, którego również pozdrawiam. <laughs> Jest, no wsadziłem, tam były problemy z tym, bo kiedyś mi przez to radio wywaliło bezpiecznik i kręcił, ale nie odpalał.
No jak to w starym samochodzie, niestety, no. To coś się zawsze popsuje, słuchajcie. To nie ma, nie ma, to jest projekt na, na lata. Podejrzewam, że jak już ten samochód zaczniesz robić, to już raczej go nie sprzedasz, czy, czy, czy dziewczyna cię zmusi.
Wszyscy z rodziny i y, dziewczyna są raczej y, ku temu, żeby go sprzedać, ale ja jakoś tak się upadłem na niego. Planowałem go wystawić kontrolnie, zobaczyć co, co on jest wart, czy ktoś się odezwie, no ale póki co jakoś tak nic się nie psuje, póki co to uznałem, że
Mhm. Taka moja rada, nie rób tego, słuchaj, nie rób, bo będziesz żałował, tak jak ja żałuję sprzed dziesięciu ponad lat swojej decyzji o sprzedaży czerwonej Eclipsy.
mój pierwszy samochód, więc sentyment na pewno jest spory. Sam go rozłożyłem, sam go złożyłem, więc to też na pewno y, wspomaga.
No to tym bardziej, nie? To też możecie napisać w komentarzu, jakie są wasze pierwsze samochody. W ogóle korzystając z okazji teraz, jeżeli byście chcieli pokazać u mnie na kanale swój to samochód, czy to będzie projektem, czy to po prostu Audi na daily, czy trzymacie ten samochód pod kocem, Wbijajcie do mnie na Instagrama, tam sobie możecie do mnie wysłać zgłoszenie, yy, czyli zdjęcie, krótki opis tego samochodu, a ja spośród tych zgłoszeń, jeżeli takowe oczywiście będą, wybiorę te trzy i wspólnie na społecznościach tutaj na YouTubie waszymi głosami zdecydujemy, do kogo pojedziemy. Słuchajcie, nieważne, który to miejsce będzie w naszym pięknym kraju, na pewno tam trafimy. Operator ma dużo czasu, mówi to żona bardzo go z chęcią ze mną puszcza. <laughs> Wracając do Eclipsy, bardzo fajny samochód. Powiem Ci szczerze, ja generalnie mówię, jestem zakochany w japońskiej motoryzacji i zawsze mam jakieś sentymentalne poczucie, jak podchodzę do takiego samochodu. Cieszy mnie to bardzo, że ty jako młody człowiek wkładasz serce i pieniądze, bo to największe to jest pieniądze do naprawy tego auta i żeby to auto jak najdłużej jeździć. Trzymam kciuki w odbudowie. Spotkamy się, myślę, za jakiś czas i zobaczymy, jak coś z nim poczynił, nie? Mam nadzieję, że go nie sprzedasz, a jak go będziesz sprzedawał, to od razu ci mówię, dawaj mi znać. Myślę, że coś wykombinujemy, może się sami dogadamy. <laughs> Chciałbyś kogoś pozdrowić?
osiem sześć Kids całe pozdrawiam i moją dziewczynę Dominikę.
Czy no to Filipa nie pozwól mu sprzedać tego samochodu. <laughs> Nie, nie zrób tego błędu. Dobra, moi drodzy, tutaj macie jeszcze fajne przebitki, myślę, jak ten samochód się prezentuje. Podziwiajcie, zgłaszajcie swoje auta, a my się, myślę, widzimy w kolejnym materiale i czekam na wasze zgłoszenia. To dzięki, Filip, bardzo za poświęcony czas i do zobaczyska.
Dzięki wielkie.